Dzień dobry. Popołudniowy poniedziałek. Ja już się właśnie rozładowałem. Czy no, chłopaki mnie rozładowali. Zdjęli. Kurde, jak ja uwielbiam nowe kontenery. Pyk, pyk. Bez żadnego problemu. O, już to widać. I prawie czuć. <laughs> Bez szarpania się, wszystko elegancko chodzi. Jak nowe. Zbieram się powoli do Krosna. Co się okazało, nie Tarnów, tylko Krosno. Wypoziomowało się, wypoziomowało się. Brudny jest, nie myłem. Przecież takie pogody są, że to nie ma sensu. Rzecz oczywista. Teraz będę się próbował stąd wydostać. Trochę ciasno tu jest, no ale trzeba jakoś pomyśleć. Najlepiej byłoby zrobić obera, ale zrobimy inaczej. Taką dziurę, szczelinę tam wjedziemy. Światło włącz. O, tak wystarczy. Nie bujaj, nie bujaj. No jest 170 km do pokonania, więc trochę jest. Na jutro załadunek, ale to już raczej na dzisiaj nie liczę. Się w końcu obciąłem. Wow. Od razu lżej. Dobra, czy ja stąd wyjadę? Po chamsku, po chamsku, ale się wyjedzie chyba. No, jeszcze na sino koperkowy róż. Na pomarańczowym. Już jakby na skrzyżowaniu właśnie widziałem, to od razu się załączyło. Nie będę przecież stawać na środku skrzyżowania. Tak jak widzę, to jest takie bardziej teren przemysłowy. Pogoda jaka jest, taka jest. Dobrze, że na plus pół stopnia. To co ja wiedziałem, to jakbym miał tam jechać na Krosno, to tam kurde czerwone, znaczy pomarańczowe drogi są. Przez Google pokazuje. I tak kurde mi się wydaje, że może być ciekawie.
Ale to się okaże w praniu. To szkoda, że na pusto jadę. Już tam Krosno, to już tam dalekie rejony. Ale no cóż. Mogą być i takie, co nie? Dalekie kursy lubimy. I jakieś nowe. Tylko kurde, właśnie nie kojarzę, czy ja tam już nie byłem, kurde, kiedyś tam w tym Krośnie. Coś mi to mówi, te Krosno. Chyba tak. Wtedy tam zostałem praktycznie na 2 dni. Bo nie było na początku roku tamtego. Chyba tak, no. Nie było co, z czym przyjechać. Wrócić. No. Tam coś zrzucałem, ale powrotów nie było. No bo tak, no bo pojechałem tam na, nie wiem, czy chyba na poniedziałek, czy wtorek? Już nie kojarzę. Jakoś tak chyba kolej rzeczy była, kolej dni. Że jakoś chyba tam wylądowałem chyba we wtorek. No, to wtorek. I w środę czekałem do którejś tam godziny bodajże. I potem była zrzuta kontenera w Dąbrowie Górniczej, tak chyba mi się kojarzy, bo to był Evergreen. I właśnie chyba z Dąbrowy wracałem na pusto. Bo nie było co. Tak mi się wydaje. A może to też była środa, w czwartek i w piątek zrzucałem? Kurde, już nie wiem. Wiem, że to był strasznie nieudany kurs. Strasznie. Ale no, czasem i tak bywa. A tu o dziwo, właśnie nie wiem, jakiego mam armatora. Do Krosna i jakieś, co widziałem na zleceniu, to chyba szkło. Szkło jakieś będę ładować. Czekajcie, dobra, tutaj jeszcze do przodu. A tu zaraz będę zjeżdżać na S7. Dobra, będę monitorować. No już czerwone światło. Monitorować jak tam droga. To włączy się później. Kurde, ulepiłem dziś bałwana i co? Obalił się. Cholernik jeden. Ile tu śniegu, mówię wam. I ja nie mogę. Zobaczcie sami. A tutaj mój biedny. Ty, kolego.
<laughs> Rozpuścił się. Co ja wiem, właśnie tutaj był ktoś osobówką i mówi, że tak od 4 rano. Zobaczcie. Sporo, sporo. Fajny ten klimat. Tylko gdzie góry? Nie ma gór. A szkoda. No nic. Akurat ten kolega się odezwał, tu jest Krosno, ma przyjechać na kawę. Czekam. Tylko szkoda, że tutaj do 15 tylko ładują. No. I co, nie ma sensu myć, co nie? I tak trochę się opłukał. <laughs> Kurwa. No, nawet się opłukał, nawet felga jest ładnie, ładna, prawie czysta, co? <laughs> Kurde. Ja nie mogę, jemu to już polerka. Polerka, bo już te kwasowanie, nie kwasowanie już. Na dobre mu to nie poszło. Bo tu już jest żółte, a nie białe. Niestety takie uroki myjni. W sumie też mógłbym powiedzieć, że bez kwasu. Ale jak się siedzi w kabinie, czy się pójdzie po coś, to się nie wie. Czy kwasują, czy nie kwasują. Ale mniejsza o tym. Większość. I tak za niedługo nowa naczepa. Się najwyżej spoleruje i tyle. Kurde, tylko jest na plusie. To się ładnie lepi. Można byłoby się porzucać śnieżkami. Ale nie mam z kim. Synka nie ma. Szkoła. A widzę, że się pytacie, gdzie synek? W szkole. No teraz to nie. Ale ogólnie czas szkoły jest. No. By się ubawił. A ja razem z nim. To chociaż może z Dafikiem się pobawię. O. A masz. Bałwan nie chciał współpracować. Kolego, już z ciebie nic nie będzie. Trudno. Trudno. Dobra. Czekam za kolegą do kawy. Już 15, 16 prawie. Co się dowiedziałem, to muszę czekać do 7 rano. 7 rano. Trochę jest. No ale cóż. Nie można mieć wszystkiego. Kurde, tu jakiś kosz by się przydał. Żeby wyrzucić te śmieci.
Dobra, trzeba coś tutaj pomyśleć. To do jutra, co? Chyba że jeszcze się włączę, jak będzie kolega. No, ale to mówię. W zależności, czy będzie chciał się pokazać. Nikogo nie namawiam. Będzie miał wolę, to będzie miał wolę. No nie? No. Dobra. Jak coś, to do jutra, tak? Dzień dobry. Ja już podstawiony, że tak powiem. Ale co tutaj jest za polityka, że tak powiem? Masakra. Nie dość, że od 7:00 pani od przepustek, znaczy pani od przepustek jest. Gdzie trzeba pójść do głównego biura, wrócić się, pójść do działu transportu, wrócić się, znaczy w sensie to jest na jednym placu, do wagowego, dać mu wszystkie papiery, musi tam wprowadzić też w system tara kontenera, wjechać na wagę, wrócić do niego i jeszcze trzeba gdzieś tam podjechać 200 metrów do przodu, nie no 100 metrów do przodu, tam do magazynu, magazyn wszystko mówi i tak dobrze, że mi tak dobrze poszło. 7:50, a o 7:00 już tam byłem. Z podstawieniem się, kurde no. Trzeba sobie zrobić śniadanie i tyle. Co innego zostało. Kawa, płatki. Da więcej mnie nie stać. <laughs> Nie, śmieję się. A jeszcze nie wspominałem wczoraj tego. Wczoraj przyjechał do mnie Krystian. To jest Krosna. Na kawę. To mi chłop jeszcze, kurczę, podarował czteropak piwa, no nie? Wspomniałem, że nie piję. No to powiedział, że w razie jakiejś pomocy, czy wyciągnięcia, czy coś. Ja mówię, w sumie przyda się, przyda się. Ale tutaj jeszcze analizuję, kurczę, no ogólnie, twoje zdrowie, Krystian. Analizuję tak trasę i powiem wam, że tutaj jakieś, kurde, rewelki to nie ma. Myślałem, żeby tutaj przez Rzeszów, Radom, Warszawa, ale tędy jest o wiele, wiele dalej. <clears throat> No i co, muszę wrócić do Tarnowa.
I 7 trójką jechać do Kielc. Przez Busko-Zdrój, tutaj do Kielc. A z Kielc potem na jedynkę do Piotrkowa Trybunalskiego. I na górę, do Gdyni. Więc tak ogólnie to mam bez 2-3 kilometrów 700? Sporo. Sporo. Nie wiem, czy dojadę do Gdyni, szczerze mówiąc, na tym czasie. Na 10 godzin? No. Jeżeli taka pogoda będzie jak teraz, to ciężko to widzę. No ale póki co zamykam to, bo to nie ma sensu. Podelektuję się kawą, papierosem i będziemy jechać. A ten. Myślałem, że tutaj będą wózkiem ładować, więc myślałem, że będzie ciężko, a widać, nie będzie ciężko. Podniosłem ten konia do góry. <laughs> To tak, w taką pozycję wjeżdżałem. No ale oczywiście rampy nie mają tej regulowanej, no nie? Tylko rampa jest. Ach, kurde. XXI wiek. W końcu można jechać. W końcu, w końcu. Po ilu? Prawie 2 godzinach? Dobrze mówię? Nie, godzina 40. No, wysłać 9440 kilo. Za lekko na tą pogodę. Za lekko stosunkowo. Stanowczo za lekko. Więc zaraz. Raz, dwa, trzy. Powinna pójść. Dobra, przygotować się do jazdy. Szyby umyte. Zaczęło padać. Kurde. Co za pogoda. Czemu mi się zachciało zimy? Polubię. Dobra, ustawię was. Dobra. Przygotowane wszystko. Można jechać. I chyba się nie podniosę. Ośka. Muszę ten chyba. Czekajcie, jeszcze raz. Raz, dwa, trzy.
No, teraz poszło. A ty czego tutaj? No, jak widzicie, krajobraz jest przepiękny. Zimowy. Droga na razie póki co czarna. Całe szczęście. Dobra. A czemu też podniosłem tą ośkę? Żeby mieć przyczepność napędnej większą. Jeżeli ktoś rozumie, to dobrze, jeżeli nie, to przykro mi. Żeby jednak docisnąć ciągnik po to, żeby mógł iść w razie jakiejś nieprzyczepności. Kolego, idziesz? Poczekasz. Nie muszę się przepuszczać. No więc 700 km do pokonania jest, kurde no. No niestety. Mam nadzieję, że dopiero co zaczął ten śnieżek padać, że tam jednak przez Tarnów będę musiał jechać. Tam na Radom. Więc mam nadzieję, że mnie ta pogoda nie zaskoczy. Aczkolwiek, tak jak z jednym rozmawiałem, czy to nawet Krystian mówił, to mówił, że wczoraj to była masakra. Krosno tam w stronę... Kurde, czego tam? No przejście graniczne. No, nie jeżdżę tamtędy, to więc nie znam. Mówił mi nazwę. To tam cały transport stał. Bo tam ciężarówki nie mogły pojechać. A teraz tutaj też jeden kierowca, co był obok mnie, to właśnie mówił, że byłby wczoraj, gdyby nie jakaś ciężarówka, już nie będę mówił czyjej, się złamała w pół, w tak zwany scyzoryk i zablokowała całą drogę. Więc mówię, no na razie taka pogoda jest ciekawa. Dobrze, że czarna droga, tak jak mówię i wspominam cały czas, że jest ładna, piękna. No. Jak to się mówi, tylko dojechać do jedynki w Piotrkowie, to już potem pójdzie. Jakby nie patrzeć. To jest minus pół. Nie no. Dam radę. No tutaj muszę się tylko do Jasła się dobić. I potem tam jest 7-3 droga. No, to już to 7-3 będę jechać do samego Piotrkowa? Nie, do Kielc na pewno. A do Piotrkowa? Nie. Do Piotrkowa chyba jest trochę chyba inna droga. A do samych Kielc będę jechać 7-3.
Więc tak, proszę Państwa, wygląda. Dobra, nie przedłużając, włączę się później jeszcze. Kurde. Starszy pan z AirPodsami? Czy ala AirPodsy? No ja już właśnie, kurde, Tarnów minąłem. Wziąłem kawę, bo przecież, kurde, tak droga źle szła, że masakra. Najpierw, kurde, od Krosna jakiś Litwiniec się trafił. No co pewnie widzieliście tam na tych przyspieszonym tempie. No, przecież pierdykany 20 wolniej niż ustawa przewiduje. To jest raz. A dwa, że w Tarnowie jest remont drogi, ale to taki remont drogi, że drogi nie ma. <laughs> Kurde. Dramat. No i co, no kawał do umilenia podróży. I pędzimy. 15 akurat tutaj sobie wykręciłem. I kolejna pauza za 2:50. Do maksymalnego czasu jazdy. Dobra. Nic innego nie zostaje, tylko jechać. Dzień dobry. <clears throat> Środa. I co? I po śniadanku dojechałem do Kopytkowa. Tylko bądź aż. Nie wiem. Dla mnie tylko. Tylko dlatego. Wolałbym być dalej, no ale <clears throat> no niestety. Droga była taka przecudowna i przeszybka, że Litwiniec, nie Litwiniec. Słabo.
Ale zawsze się ktoś musi trafić. I tyle. No, muszę jechać, kurde, Gdynia, Gdańsk do Rząpa. Muszę pojechać, bo powiedziałem mu, że zrobię przysługę. No. Wezmę kontener, zrzucę to na DC-cie, bo i tak na DC-cie mam pobranie. Więc dla mnie to 10 minut może stracę. Albo coś w ten sposób. A też wczoraj jak przyjechałem, to siły nie miałem w ogóle na nic. Tylko położyłem się i... No, o której byłem? O 10? Tak mnie trochę ta droga zmęczyła. No i tu z rana, żeby się bardziej przebudzić, to kąpiel sobie wziąłem. Bo wczoraj w ogóle nie miałem siły. Taki brudas poszedł spać, co? No ale siła wyższa, no. Siła wyższa. Nie dałbym rady, a poza tym, kurczę, bym się rozbudził i co? Bym zasypiał nie wiadomo ile. A tak to o. Pan zmęczony, pan idzie spać. No i ten, i do Częstochowy, nie wiem, czy mówiłem, czy nie mówiłem, ale mam kursa do Częstochowy. A już nie będę głupieć. Jedź pan. Do Częstochowy w kółeczku. Więc tylko zrzucam i wracam. Takie tematy lubimy i szanujemy. Żeby tylko się kilometry zgadzały. No i kasa. <laughs> Nie, no muszę trochę nadrobić. Przez ten stracony tydzień. Tamten. Przez te mrozy, nie mrozy i awizacje i... Ślisko jest czy nie ma? Nie, nie jest ślisko. A świeci się, jakbym był lód. No. Dziękuję, panie Darku. No i tak się też zastanawiam, czy już by nie skończyć, no.
Z tym odcinkiem, bo już środa i tak jak wykorzystam środę, to może w czwartek, w piątek <laughs> nie zrobi się tyle materiału, no taki lekki dylemat, no ale też poza tym też dylemat, bo tak patrzyłem, że trochę chyba mało tego materiału, no ale nic na to nie poradzę, nic na to nie poradzę, no. Jest jak jest, no. A tutaj to byłby faktycznie idealny pomysł. Znaczy, miejsce. No przepuszczą mnie, przepuszczą, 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 przepuszczą. Dobrze. Już widziałem, że od wczoraj coś tutaj kombinują. O, dziura się zrobiła. Dobra, nie przedłużając, jednak do następnego. Widzimy się później w następnym odcinku. I tyle, no. Trzymajcie się cieplutko. Cześć.